Cześć, witamy z powrotem w podróży po australijskim outbacku z kanałem King Australia. Właśnie znaleźliśmy sobie miejscówkę na noc. Mimo że jest dosyć wcześnie, to podoba nam się na tyle, że zostaniemy tutaj na wieczór i na noc. Jesteśmy nad jakąś randomową rzeczką. To są dobre miejsca, żeby się zatrzymywać. Jeżeli ktoś jest w stanie przetrwać atak moskitów, to serdecznie polecamy. A my dzisiaj postaramy się pokazać Wam, jak się rozbijamy, jak wygląda nasz, nasze sprzętowe zaopatrzenie, jak długo nam to zajmuje oraz jak sobie spędzamy taki przeciętny wieczór i popołudnie na outbacku.
Jest to nasz pierwszy wyjazd z psem i już przekonaliśmy się, że jej ulubioną rozrywką, która ją najbardziej cieszy, to spędzanie czasu w wodzie. Dlatego zobaczmy, co teraz zrobi nasz piesek.
Okej.
Jest to jej ulubiona metoda na ochłodę, a także niestety na picie wody, nawet jeżeli ma swoją miskę. Także w domu zaraz po powrocie będzie porządne odrobaczanie. Jak otworzymy te drzwi, to z tej strony mamy siatkę na komary i dlatego dzisiaj z tej strony rozłożymy ten awning. I jeżeli pamiętacie z jednego z wcześniejszych odcinków, to tutaj z tyłu mamy taką garderobę, którą ja przygotowałam i okazuje się, że całkiem dobrze się ona spisuje, nawet mimo jak, że jedziemy po takim terenie czasami bujającym, to tylko tam z jedna, dwie rzeczy spadną z wieszaków, a tak to generalnie jest porządeczek cały czas. Tutaj mamy przestrzeń roboczą do trzymania rzeczy. Możemy się spokojnie częściowo wypakować. Na przykład ja mogę wyjąć lusterko, żeby zobaczyć sobie, czy ładnie wyglądam, czy, czy nie. I zabieramy się do drugiej części, czyli druga część, organizowanie sobie miejsca do siedzenia. I to będzie właśnie rozwijanie tego sprzętu.
W instrukcji obsługi rozkładania awningu wszelkiego rodzaju jest, że potrzeba dwójki ludzi do tego. Dlatego Natalia postanowiła, że będzie go rozkładać sama. I umie to robić. Chociaż e, pierwsza zasada kampingowania Natalii brzmi, jak rozkładasz awning, to zawsze wieje. Później już się uspokaja.
Nie, to jest inaczej. Pierwsza zasada pogody na kampingu. Zawsze wieje przy rozkładaniu awningu.
A, bo to się jeszcze rymuje. Więc jak mocno wieje, to jej trochę pomagam.
Teraz wieje. Oczywiście, że wieje.
A teraz, że rozkładamy awning, jesteśmy na kampingu, to wieje. Więc będę trzymał pewnie.
Także średni czas roz-, rozłożenia awningu to jest około półtorej minuty. Jeżeli się rozkłada w dwie osoby, to może nawet minuta. A jest to rewelacyjne rozwiązanie. Chroni przed słońcem i przed deszczem oraz nadaje takiej estetyki i takiego poczucia, że jesteś na kampingu, a nie tylko e, masz kawałek przyczepki i to wszystko, co masz. E, my uwielbiamy. Ja wiem, że każdy, kto mieszka w Australii, to sobie myśli, Jezu, po co oni tyle, tyle razy gadają o tych awningach? Przecież każdy to zna i każdy to ma i każdy z tego korzysta. Ale my, ponieważ nasza główna widownia pochodzi z Polski, większość naszej widowni pochodzi z Polski, a my w Polsce nigdy się z tym nie spotkaliśmy i ciągle drapiemy się po głowie, jak to jest możliwe, że ta technologia jeszcze do Polski nie dotarła. Jest tak prosta i przydatna, że googlajcie awning, pisane awning i spróbujcie sobie znaleźć na eBayu. Jest super. Co dalej?
Teraz pokażę Wam trochę, jak wygląda w środku. Bo trochę się zmieniło, odkąd ostatnio pokazywałam, więc już nie jesteście na bieżąco. Jedyne, co się nie zmieniło, to są te poduszki, które kupiłam. Także tyle by było z mojego urządzania przyczepki wielkiego. Bo cokolwiek było na tej ścianie, to Krzysztof prawie wszystkim wzgardził i postanowił wprowadzić swoje modernizacje, więc teraz jest lepiej niż jak ja to zrobiłam. Tutaj jest nadal organizer na małe rzeczy. Możemy tutaj sobie wsadzać e, swoje telefony albo baterie do kamerki, jak idziemy do namiotu na noc. Do namiotu. Jak idziemy do przyczepy na noc. No i największe dwie zmiany, jakie tu wystąpiły, to po pierwsze mamy zamontowany ekran, ale nie jest to telewizor, jest to po prostu monitor, do którego my podłączamy laptopa i oglądamy sobie na nim filmy. Jest to wygodniejsze niż trzymanie gorącego laptopa na kolanach, zdecydowanie. Kiedy kupiliśmy tą przyczepę, był tu zamontowany telewizor, ale my telewizji w ogóle nie oglądamy, więc nie było za bardzo sensu go tu trzymać, a on był też dużo cięższy niż taki nowoczesny, płaski monitor. No i druga największa pozytywna zmiana to mamy tutaj zamontowany wiatraczek, który pobiera zasilanie przez wtyczkę, taką jak samochodowe gniazdko, które mamy tutaj zamontowane na ścianie, co już było, jak kupiliśmy przyczepkę. I tutaj i dalej mamy już tylko lusterko i taką drewnianą, głęboką półkę. A w ogóle to nie wiem, czy już o tym mówiłam, albo czy pokazywaliśmy to, ale ta przyczepka otwiera się z dwóch stron. Otworzysz z drugiej strony?
Cześć ludzie.
Więc w taki sposób to już możemy mieć maksymalny przewiew. Ale jest ryzyko, że dużo komarów się tu wtedy zleci. Więc na noc tamte drzwi będą zamknięte, a tutaj będzie to.
I powinniśmy być bezpieczni.
Nasza przyczepka zmieniła trochę barwy. Po dwóch dniach jazdy po bezdrożach wygląda tak i będzie tak jeszcze wyglądać co najmniej do jutra. Jutro prawdopodobnie dotrzemy do miasta Roma, w którym zakładamy, że będzie już myjnia samochodowa, bo od czasu jak opuściliśmy Emerald, to nie było nawet szans na takie luksusy. E, jutro prawdopodobnie ją umyjemy i będzie jak nówka. Tutaj mamy niewielkiego rozmiaru panel solarny, który zasila nam baterię w samochodzie. Drugą, nie tą, e, która odpowiedzialna jest za startowanie silnika. Mamy tutaj drugą baterię, która obsługuje e, nam światła w środku, e, ten właśnie wiatraczek, wszystko co chodzi na U S B i e, mówiąc szerzej na dwanaście woltów. Jak na razie nie ma żadnego problemu. Solar, mimo że jest bardzo, bardzo mały, to ponieważ te urządzenia, które my używamy, zużywają stosunkowo niewiele prądu i całą dro-, cały dzień jesteśmy na drodze, e, wyeksponowani na promienie słoneczne, to on spokojnie, spokojnie zdąży tą baterię do pełna naładować, zanim wieczorem zaparkujemy i będziemy z tego prądu korzystać. Jak widzicie, mamy też monitor, który na co dzień podłączam do mojego komputera w domu, a więc chodzi on na dwieście czterdzieści woltów, a nie na dwanaście. Jeżeli zastanawiacie się, jak to możliwe, że dajemy radę z tego korzystać, to zakupiłem takie urządzenie, to jest Power Inverter, e, który właśnie przemienia napięcie z dwanaście woltów na dwieście czterdzieści i można takie lekkie urządzenia jak właśnie monitor, to jest trzystu watowy, czyli tam kuchenki mikrofalowej sobie na tym nie u-, nie uruchomicie, ale monitor czy ładowarkę do laptopa już jak najbardziej. Jeżeli to kogoś interesuje, to pokażę nawet, jak to wygląda. Z zewnątrz to jest bardzo proste urządzenie. Z jednej strony zapalniczka samochodowa, a z drugiej strony tradycyjne gniazdko. I to pozwala nam korzystać również z tych urządzeń, które nie są przystosowane do tego napięcia na co dzień. Super. E, kupiłem używane za czterdzieści dolców, a nowy prawdopodobnie kosztowałby trzy stówy. No i samo posiadanie na dachu solar panelu, który obsługuje praktycznie Twoje potrzeby prądowe, jeżeli nie masz ich zbyt wygórowanych. A to muszę przyznać, że zawsze mnie fascynowało i było takim jednym z moich marzeń, że możesz być w podróży i prąd, prąd jest za darmo, prąd pozyskujesz niemalże z atmosfery. To jest super. E, w przyszłości planujemy doinwestować w lodówkę. E, wtedy trzeba będzie kupić trochę większy rozmiarowo solar panel, żeby szybciej ładował tą baterię, bo wtedy z tej baterii prąd będzie pobierany na bieżąco dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ok, jesteśmy z grubsza gotowi, jesteśmy gotowi, żeby wyciągać nasze meble. Stolik to jest tradycyjny stolik kempingowy, składa się do takiej rozmiaru walizki.
I do tego dwa kampingowe krzesełka. Chyba osiem dolców za jedno. Służą nam już drugi rok. Bez zarzutów. Tutaj, żeby je rozłożyć, to jest trochę bardziej skomplikowane, więc może puszczę to w przyspieszeniu.
W przyspieszeniu? Wow! To była magia.
I know. Ogólnie jesteśmy już całkiem blisko cywilizacji. A można nawet powiedzieć, że już
Za blisko.
za, <laughs> że już za blisko. Eee, dlatego przyzwyczajcie się, że w tym odcinku co jakiś czas w tle będą inni ludzie.
No ale jednak camping nadal jest dość dziki i jest darmowy.
To prawda.
Przyjaciel, nie tylko ludzie się pojawiają, ale też pieski. Hej, Sepia!
Sepia, that's not for you.
Kolejnym krokiem jest odpalanie tych spiralek na komary, a w czasie, jak wam właśnie o tym mówiłam, skończyło mi się miejsce na karcie pamięci, dlatego teraz jako dodatkowy krok na naszej wycieczce, jako że dużo materiału dla was gromadzimy, następuje zrzucanie materiałów z kamerki na dysk.
W międzyczasie zebraliśmy trochę drewna na dzisiejsze ognisko. Nie było to już takie banalne jak na typowym outbacku. Trzeba było się trochę naszukać i trzeba było się trochę narąbać. A teraz sprawdziliśmy, że jakieś cztery kilometry stąd jest miasteczko. A ponieważ kończy nam się papier toaletowy, to postanowiłem, że podjadę po papier toaletowy i po jakieś piwko. Na szczęście nie będę musiał teraz składać awningu i wszystkiego z powrotem pakować, tylko zostawię tutaj Natalię i psa i przyczepkę, a pojadę samą Vitarą. A na szczęście robi się to bardzo szybko. Jest pin, jest trzecie kółko zwane jockey wheel. Mamy łańcuch zabezpieczający i mamy światła. And that's it, ready to go.
Hej!
Nie mam papieru. No nie mam papieru.
A teraz mam dla Was pewne wyzwanie. I jeżeli jesteście w tej kwestii chociaż trochę podobni do mnie, to jest ono zaskakująco trudne w dzisiejszym świecie tak wypełnionym, bombardującymi nas ze wszystkich stron rozpraszaczami. Chciałabym, żebyście spędzili wieczór w tym odcinku tak, jakbyście byli tam z nami. Bez żadnej wesołej muzyczki dodanej w tle w postprodukcji, bez zwrotów akcji, tylko w ciszy. A właściwie otoczeni dźwiękami australijskiej natury. Dacie radę?